Strony Rafał. W dzisiejszym tutorialu spróbujemy sobie dodać formularz komentarzy do pojedynczego wpisu, czyli gdy klikniemy w jakiś wpis, tutaj gdzieś będzie powiedzmy jakiś formularz. Czyli to jest jako moduł. Przejdźmy do modules. Na tą chwilę tutaj jest comments. Tak jak widzimy, przejdziemy do install, show all. Tu jest comment. Zainstalujmy go. Tak jak widzimy, on się prawidłowo zainstalował. Teraz musimy dodać sobie jeszcze, żeby to używać, w ogóle musimy dodać nowe pole. Add new, czyli pole komentarzy. Na przykład może być tak, comments. I tutaj teraz mamy do wyboru właśnie po zainstalowaniu tego modułu, czyli comments typ. Możemy tak sobie nazwać. To jest label. Oraz zasejwujmy. Teraz tutaj, gdy przejdziemy do setup, fields, comments, zobaczymy, że to wszystko mamy. A czyli on nas automatycznie przerzuca, ale jeśli byśmy chcieli z powrotem się cofnąć, to jest po prostu to pole. No i widzimy tutaj różne opcje generalnie. Najpierw może go użyjemy gdzieś w naszym szablonie. Tutaj mamy właśnie jak go dodawać w prosty sposób. Czyli widzimy, że wpierw to kopiujemy. Kopiuj. Przejdziemy do single block. Czyli single block to, tak jak wiecie, to jest po prostu setup, templates, single block, czyli, yy, czyli to jest to. Pojedynczy wpis, pojedynczy wpis, pojedynczy wpis. Yy, no i teraz przejdziemy, tutaj dodamy sobie po prostu ten formularz. Tylko pamiętajcie, żeby go dać do, do szablonu. Musimy go dodać jeszcze, ponieważ teraz, gdy odświeżę, zobaczcie, co się stanie, po prostu będą błędy. Po prostu dodaliśmy pole i musimy je tutaj w naszym szablonie dodać, tak jak wszystkie pola, czyli single block. Tutaj dodajmy sobie po prostu comments i zasejwujmy. Czyli to musi być dodane. Teraz już powinno być wszystko ok. Czyli widzimy, mamy tutaj jakieś komentarze. Yy, możemy powiedzmy wysyłać. Tutaj jeszcze proszę wypełnić pole, czyli nie wysłaliśmy. Yy, może wyślijmy.
Pierwszy komentarz. Zaraz sobie tutaj widzimy, że już ten komentarz niby poszedł. No i jeszcze na pewno musimy go zatwierdzić, jeśli byśmy chcieli go dopuścić. Czyli teraz pierwszy wpis, edit, no i tam dodaliśmy to pole komentarzy, czyli to jest tutaj. No i teraz co? Możemy je po prostu puścić dalej, czyli approve, save. Zobaczmy jeszcze raz, odświeżmy. Pierwszy wpis. On generalnie był dopuszczony, tylko musieliśmy odświeżyć tę stronę. Tak jak widzimy, Rafałowski trzydzieści jeden seconds ago, czyli dodał ten jakiś komentarz. Dodajmy sobie może jeszcze jakiś wygląd, setup, fields. Tam jest generalnie pokazane, jak to dodawać. Details. Czyli przechodzimy do linka C S S-ów naszych, do headera. I tutaj gdzieś damy sobie pod spód nawet, czyli comments C S S oraz drugi to będzie JavaScript. Jeszcze będziemy musieli sobie najprawdopodobniej prowadzić jQuery, po prostu żeby tutaj to wszystko nam lepiej działało. Tutaj są jeszcze takie oceny gwiazdkowe, których teraz może jeszcze nie ma. Zobaczmy, tu jeszcze nie mamy, ale możemy je włączyć. Ale już ten formularz trochę lepiej wygląda, tak jak widzimy. Jakieś tam style zostały dodane. Ale zobaczmy jeszcze, spróbujmy włączyć właśnie te oceny gwiazdkowe. Tu mamy jeszcze mail notyfikację, czy chcemy naszego maila, czy nie. W jakimś spamie również. Quiet save. Czy wszystkie komentarze muszą być zatwierdzone? Tu możemy sobie dać na all moderation, czyli to też dosyć ważne. Tutaj spam, możemy Akismeta używać. Reply depth to jest tam wygląd bardziej nowe do starszych, czyli tak możemy sortować. Tutaj comment voting, czyli to możemy dać na tak oraz star rating yes, czyli voting, voting, czyli to takie dodawanie łapek powiedzmy, czy dobre, czy nie, oraz star rating. Ale widzimy na tą chwilę, że tutaj jeszcze nic nie będzie działało, ten voting też nie działa, czyli nie możemy dodawać, czy jest dobre, czy jest nie, ani gwiazdek, ponieważ musimy podpiąć sobie jQuery.
Download jQuery. Teraz tutaj możemy sobie to prawym nacisnąć. Zapisz element docelowy jako. Tutaj dajmy sobie po prostu jQuery i zapisz. No teraz zauważymy, że powinno być wszystko ok. Jak tutaj przejdziemy do naszego, powiedzmy, szablonu. Twórzmy sobie jakiś nowy folder J S na przykład, czyli to takie globalne jQuery. Do wszystkiego możemy zawsze, do różnych wtyczek się przydaje. Czyli dodamy sobie tak, a tutaj możemy sobie dać jakiś skrypt S R C. No i dodajmy sobie teraz, nawet sobie możemy z headera wziąć U R L z templates, czyli do naszego szablonu przechodzimy takie jak pokazywałem wcześniej. No i teraz co? Teraz będzie folder J S oraz jQuery kropka J S. Tak jak mam tutaj J S oraz jQuery kropka J S. Czyli zasejwujmy, teraz to powinno już generalnie lepiej wyglądać. Czyli tak jak widzimy, ten voting mamy tych gwiazdek, dajmy sobie na przykład pięć gwiazdek dałem. Znaczy się tu ocena gwiazdkowa, tu ten voting, czy do przodu widzimy jedyneczka, do tyłu jedyneczka, czyli w jedną i w drugą stronę. Raz dodane, już później nie można tego generalnie edytować. Oj, komentarz i submit. Teraz gdy odświeżymy generalnie całą stronę, pierwszy wpis, zauważymy, że tego komentarza no jest tutaj, tak jak widzimy, został dodany Rafałowski. Zobaczmy jeszcze raz tutaj, bo dawaliśmy chyba, daliśmy start writing, all of comments must be approved. Zasejwujmy, zobaczmy, czy teraz te komentarze też będą mi się pokazywały. Powinny one być przeze mnie dopuszczane. Nie powinien mi tutaj tak wylądować. Ale też jesteśmy zalogowani. Ale spróbujmy jeszcze raz. Czy on od razu pójdzie? Jak to będzie? O, widzimy U-Boost. Przez moderatora musi być po prostu zatwierdzony. Czyli gdy teraz przejdziemy do strony, to był tu pierwszy wpis, edit. Tutaj zauważymy, że ten komentarz już jest. Czyli widzimy, jest drugi komentarz, powiedzmy. Status jest pending, możemy go aprobować, do spamu dać lub usunąć. Czyli approved, czyli dopuszczamy go oraz save.
Czyli tak jak widzimy, został czterdzieści sekund temu dodany. Trzy gwiazdki, hello. Możemy tu voting dać. Tutaj już dawałem, nie mogę. Czyli tak to wygląda. Możemy sobie ten comments jeszcze schować, po co ma nam tak się generalnie rozwijać. Setup, fields, comments, details, input. Możemy tak dać lub cały czas po prostu closed. Ja sobie dam closed, nie potrzebuję. Doinstalujemy sobie jeszcze taki dodatkowy jakby panel do komentarzy, on gdzieś tutaj powinien się pojawić. Jednakże czasem zauważyłem, że jest problem z tym panelem, ponieważ coś tam się dzieje, że po prostu wywala instalacji i tam jakiś błąd. I czasem trzeba po prostu zupgrade'ować do najnowszej wersji ProcessWire. Nie wiem, czy ta wersja ma jakiś kłopot, czy po prostu coś tam trzeba by zmienić. Jednakże zobaczymy. Doinstalujemy ten moduł. To był również jakiś comments. Tu jest jakiś filtr Akismet. Tego nie będę na razie instalował. Tu jest jeszcze jeden comments. Widzimy comments to admin area. Czyli on tutaj będzie od razu widoczny, te komentarze powinny być. Tylko że teraz zobaczymy. Widzimy setup i tu mi się dodało comments. Zobaczymy, czy nie będzie błędu żadnego. Tak widzimy w tej, tam, w tej wersji coś tam się dzieje z jakimś butonem. Kiedyś tego doszukiwałem się gdzieś tam w szablonie. Ale najlepiej jest po prostu przejść do ProcessWire i pobrać najnowszą wersję. Pobierzmy sobie tą deweloperską. Ona już niedługo powinna być master, czyli będzie stabilniejsza raczej niż ta. Z tą wersją właśnie zauważyłem, że tam jakiś jest button, coś tam się dzieje z tymi komentarzami po prostu. No i przy okazji nauczymy się, jak zmieniać sobie core ProcessWire w taki normalny sposób, czyli ręczny powiedzmy. Czyli wytnijmy sobie całego ProcessWire. Przejdźmy może tu do szablonu. Przejdziemy o poziom, o poziom wyżej. Cała site. I tu będziemy podmieniali tylko wire. Tutaj gdzie są core, modules, templates admin. Czyli to podmienimy. Najpierw sobie wypakuję.
Teraz przejdźmy jeszcze na chwilę tutaj i stwórzmy sobie zipa, siedem zip, czyli zwykły zip, żebyśmy mieli kopię w razie jakichś kłopotów. Usuńmy całe wire i dodajmy sobie ten, co mi się wypakował, processwire dev, ta najnowsza wersja, wire po prostu. Nawet wytnijmy. Tu jest moja instalacja. Wklejmy. Przejdźmy do jeszcze panelu tutaj. Cofnijmy kawałek. Tak jak widzimy, on tutaj jest system updater, czyli on się zupdate'ował, powiedzmy. Przejdźmy do page i do comments. I tak jak widzimy, teraz te komentarze fajnie tu działają. Czyli tak jak mówiłem, tam jest jakiś kłopot po prostu z tą wersją hmm, trzy cztery dwa master. Nie wiem, co się dzieje generalnie, dlaczego ten błąd tu wyskakuje. No, no nie powinien. No jednakże, tak jak mówię, w tych nowszych wersjach już widać, w tej najnowszej deweloperskiej jeszcze, ale ona już niedługo będzie master. Może nawet jak opublikuję, to już będzie master. No także, no także mówię, zmieniliśmy sobie po prostu, zupgrade'owaliśmy do najnowszej wersji. No i tutaj mamy to samo, tylko mamy taką fajną listę. Tutaj już możemy sprawdzać, które są na przykład dopuszczone, które są przed dopuszczeniem jeszcze, czyli pierwszy wpis. Możemy go approved, zaznaczmy go oraz submit. Czyli tak jak widzimy, nie mamy już żadnego spamu, nie mamy. Przejdźmy do page, do wpisów. Pierwszy wpis. I widzimy, komentarze już są. Czyli w taki prosty sposób sobie można dodać ten panel generalnie komentarzy. Czyli dobrze, w dzisiejszym tutorialu to będzie wszystko i zapraszam na następny.